Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Tajemity. Od prawie dwóch tysięcy lat trzecia godzina rano stanowi dla większości ludzi zły czas. Jest przeciwstawna godzinie trzeciej po południu, kiedy to ukrzyżowano Syna Bożego Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Czasami nazywa się ją godziną czarownic, ale wszystkie nazwy łączy jedno. Według legend w tym czasie ma miejsce najbardziej brutalna działalność złych duchów. O tym czasie wspomina nawet Szekspir w tragedii Hamlet. I to jest noc czarów. Dzwony w kościołach zamarzły. Spotykają duchy, ziewanie piekieł, upadek świata i bunt. Istnieją odpowiedniki godziny diabła w kulturze Indian amerykańskich i hiszpańskim folklorze. Krąży o niej wiele horrorów w stylu urban legends, a niektóre zbrodnie prawdziwe są z tą godziną nierozłącznie związane. Godzina trzecia rano. Jakie ma znaczenie w różnych kulturach? Zaczniemy od numeru dziesięć. Szatańskie znaczenie. Godzina diabła jest wyznaczona dokładnie na godzinę trzecią nad ranem, ponieważ uważa się, że w tym czasie Jezus Chrystus umarł na krzyżu, ale w godzinie przeciwstawnej, trzeciej po południu. Według Biblii godzina śmierci Jezusa liczona jest tak naprawdę przez trzy godziny, w dzień, a nie noc. Uważa się jednak, że diabeł jest szczególnie silny w nocy, dlatego połączono trzecią godzinę i noc razem. Jest to jakby pieśń demonów, która niesie piekłu radość ze śmierci fizycznej Jezusa Chrystusa z Nazaretu. O trzeciej nad ranem krucyfiks na ścianie może się odwrócić do góry nogami i podobno można to zobaczyć w wielu nawiedzonych domach. Również liczba trzy jest uważana za świętą liczbę w chrześcijaństwie i odnosi się do Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jest jeszcze znaczenie tej godziny w sferze szatańskiej. Kiedy ktoś budzi się dokładnie o trzeciej rano, to zgodnie z powszechnym przekonaniem oznacza to, że właśnie po niego przyszedł sam diabeł. Praktyka czarów. Po raz pierwszy termin godzina czarów został wprowadzony w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku przez papieża Piusa czwartego. W tych latach rozpoczęło się polowanie na czarownice, które ludzie oskarżali przede wszystkim o wywoływanie chorób. I to przewodnictwo odbywało się za pomocą czarów i zawsze w nocy, ponieważ w nocy czarownicom pomagały złe duchy, a demony wskazywały drogę na zatracenie dusz. Jeśli ktoś był widziany, jak robił coś niezrozumiałego w domu w środku nocy, mógł zostać oskarżony o czary, aresztowany i torturowany. Potem kończył pod wodą fosy z kamieniem u szyi.
W szesnastym i osiemnastym wieku około sześćdziesięciu tysięcy ludzi w całej Europie zostało straconych przez powieszenie lub spalenie na stosie z powodu oskarżeń o czary. Później, kiedy czarownice stały się już mniej istotne dla inkwizycji, godzina czarownic, znana również jako godzina czarów, zamieniła się w godzinę diabła. Horror w Amityville. Jedna z najbardziej przerażających zbrodni na świecie została popełniona o trzeciej nad ranem trzynastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Ronald DeFeo zastrzelił swoją matkę, ojca i czwórkę rodzeństwa z karabinu, gdy spali w swoich łóżkach. Dopiero o godzinie osiemnastej tego samego dnia przyszedł do miejscowego baru i krzyknął: „Musicie mi pomóc! Wygląda na to, że moja matka i ojciec zostali postrzeleni”. Na rozprawie DeFeo nie potrafił w żaden sposób wytłumaczyć swojego czynu i był zdezorientowany w swoich zeznaniach, na podstawie których wiele osób podejrzewało, że jest opętany przez siły zła i nie kontroluje swoich działań. Ale został uznany za poczytalnego i skazany na sto pięćdziesiąt lat więzienia. Zbrodnia przeszła do historii jako Amityville Horror. Dziwne zeznania DeFeo zawierające nie mniej dziwne fakty dotyczące tego morderstwa. Żaden z sąsiadów nie słyszał odgłosów wystrzałów i żaden z członków rodziny nie obudził się, gdy DeFeo zaczął strzelać. W tym samym czasie każdy zmarły leżał w swoim łóżku na brzuchu głową w dół. Legenda La Mala Hora. Legenda La Mala Hora to miejska legenda wywodząca się z okresu podbijania Ameryki przez Anglików. Opowiada o tym, jak o trzeciej nad ranem samotni podróżnicy mogą zostać zaatakowani przez złego ducha w postaci starej kobiety o strasznej, demonicznej twarzy. Kiedy zbliża się do podróżnika, a on zatrzymuje się, by jej wysłuchać lub jej pomóc, mówi mu, że wkrótce umrze jeden z jego bliskich. Najczęściej spotykano ją podobno na wsi. Pochodzenie legendy nie jest znane, ale opowiada się ją również w Meksyku, gdzie ponoć ma swoje prawdziwe korzenie. W Chiapas, najbardziej wysuniętym na południe stanie Meksyku, opowiadają o La Mala Hora lub La Malora lub La Malogra. Zwykle pojawia się tym razem jako piękna, długowłosa kobieta ubrana na biało, idąca nocą poboczem drogi. Mężczyźni, którzy ją spotykają, są tak zachwyceni jej urodą i uwodzicielskimi sposobami, że podążają za nią bezmyślnie, nie zważając na to, dokąd ich ona prowadzi. Nieliczni szczęśliwcy, którzy spotkali La Mala Hora i przeżyli, by opowiedzieć tę historię, mówią, że podążając za nią, stracili poczucie kierunku.
Gdyby nosili lampę, nagle przestałaby działać. Na szczęście ci faceci zauważyli, że urocza dama, za którą podążali, raczej pływała niż chodziła, albo zauważyli, że jej palce u nóg były cofnięte. Te biedne ofiary, które nie patrzą z góry na stopy La Mala Hora, pójdą za nią ku zagładzie, gdy prowadzi je przez krawędź wąwozu. A jeśli ktokolwiek zobaczy na drodze La Mala Hora ubraną na czarno, to należy bardzo uważać. Jest o wiele bardziej zacięta i agresywna w swojej odzianej na czarno postaci. Niezwykły opis w powieści Bradbury'ego. Napisana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku powieść Raya Bradbury'ego Nadchodzące kłopoty opowiada o złowrogim karnawale prowadzonym przez równie złowrogiego mister Drakensa. Żyje kosztem energii życiowej tych, którzy wpadli w jego niewolę. W opowieści znajduje się niezwykłe odniesienie do diabelskiej godziny. Jak jest napisane? Boże, pobudka o północy nie jest zła, po prostu się budzisz i znowu zasypiasz. To samo o pierwszej lub drugiej w nocy. Potem spokojnie wracasz spać, a jeśli budzisz się o piątej lub szóstej rano, wtedy też możesz normalnie zasnąć, ale nie o trzeciej nad ranem, Jezu Chryste, nie o tej godzinie, nie o trzeciej nad ranem. Lekarze mówią, że twoje ciało jest w tym czasie jak podczas odpływu. Dusza wychodzi z niego, a krew płynie bardzo wolno. O tej godzinie jesteś najbliżej śmierci, najbliżej tylko w samej śmierci. Sen jest tak jak śmierć, ale o trzeciej nad ranem to już prawie prawdziwa śmierć. Powieść potwierdza również kontrowersyjny fakt, że większość ludzi umiera w szpitalach o trzeciej nad ranem. Nie zostało to w sumie udowodnione, ale amerykańska administracja do spraw bezpieczeństwa ruchu drogowego poinformowała kiedyś, że większość wypadków z udziałem pijanych ma miejsce między północą a trzecią nad ranem. Bezsenność hormonalna. Jeśli regularnie człowiek budzi się podczas godziny diabła, może to oznaczać, że cierpi na bezsenność z powodu niskiego stężenia hormonu melatoniny. Hormon ten jest wydzielany przez szyszynkę i jest regulatorem rytmu okołodobowego wszystkich istot żywych. Osoby z tym schorzeniem bardzo często budzą się o trzeciej nad ranem lub o czwartej nad ranem. Lekarze zalecają tym pacjentom unikanie kofeiny i innych używek oraz aktywność fizyczną. Ale czy to poprawia ich sen? Jednak ezoterycy mówią, że obniżenie melatoniny może być celowe, gdyż to przecież podświadomość odpowiada za stan naszego fizycznego organizmu. To ona porozumiewa się z nami symbolami i to ona ma wpływ na kontakty we śnie, gdyż jest połączona ze światem astralnym. Może więc celowo obniżać ilość hormonu, aby doszło do bezsenności, broniąc nas przed spotkaniem z tym, czego nie znamy.
Lęki i doświadczenia paranormalne. Jakiś czas temu stwierdzono, że jeśli wierzy się w duchy i inne zjawiska paranormalne, to ma się wysoki poziom empatii i wrażliwości. Naukowcy odkryli różnicę między tymi, którzy wierzą w duchy i sami doświadczyli dziwnych zjawisk, a tymi, którzy tego nie zrobili. Takie osoby mogą budzić się w środku nocy, w tym o godzinie trzeciej, ze względu na wysoki niepokój i stres, a kiedy się budzą, znajdują się w ciemności i ciszy. Wtedy mogą sobie wyobrazić dosłownie wszystko w tej ciemności. To również wyjaśnia, dlaczego niektóre wdowy, czyli kobiety, które przeżyły skrajny stres po stracie ukochanej osoby, mówią, że w nocy nawiedza je duch tejże właśnie ukochanej osoby. Znana jest u nas w redakcji historia pewnego stałego współpracownika, którego żona zmarła o trzeciej nad ranem. Mąż był przy niej do końca i trzymał ją za rękę, jak przechodziła w zaświaty. Minęło już piętnaście lat od tego smutnego zdarzenia, a nasz współpracownik opowiada nam, że ciągle się budzi o tej samej trzeciej godzinie plus minus pięć minut do przodu lub do tyłu. Po prostu otwiera oczy, siada na brzegu łóżka, idzie do łazienki, przemywa twarz zimną wodą i kładzie się z powrotem. Tak już od piętnastu lat. Trend wirusowy. W dwa tysiące siedemnastym roku w sieci pojawił się trend związany z godziną diabła. Użytkowników poproszono, aby nagle obudzili się o trzeciej nad ranem i spróbowali uchwycić coś niezwykłego i przerażającego wokół nich samych. Niektórym naprawdę udało się wtedy sfotografować coś w rodzaju duchów, poruszających się obiektów lub dziwnych świecących nikłym blaskiem kul lecących w powietrzu. Zdjęcia były jak najbardziej realne i zapewniano, że nie jest to podróbka, ale rzeczywistość. Najczęściej taki wątek krążył wśród dzieci i młodzieży i przerażał wielu rodziców budzących się o trzeciej nad ranem i niejednokrotnie krzyczących ze strachu. Trend szybko zniknął, ale to ciekawe zjawisko nadal jest przedmiotem zainteresowania badaczy zjawisk paranormalnych. Z jakiegoś powodu dorośli prawie nigdy nie widzieli duchów i anomalii, ale dzieciom to się bardzo często udaje. Czy dzieci naprawdę widzą to, czego nie widzą dorośli? Ośmiogodzinny sen to mit. Historyk Roger E. Kirsch spędził kiedyś szesnaście lat swojego życia badając problemy snu. Przede wszystkim odkrył, że ośmiogodzinny sen to dość nowe zjawisko w historii ludzkości. Nasi przodkowie kilka wieków temu dzielili sen na dwie, a nawet trzy części. Pierwszy sen trwał zwykle około dwóch godzin i zaczynał się zaraz po zachodzie słońca. Potem ludzie się budzili i nie spali przez od jeden do dwóch godzin, a potem znowu kładli się i zasypiali. Dlatego niektórzy z nas często budzą się w środku nocy i nie mogą ponownie zasnąć. To spadek po przodkach.
W minionych stuleciach lukę między pierwszym a drugim snem poświęcano modlitwie, pisaniu listów, czytaniu książek czy poczęciu dzieci. W szesnastym wieku we Francji wydano dokument, który wskazywał, że najlepszy czas na poczęcie dziecka to właśnie przerwa między dwoma snami. O podwójnym śnie wspominano również w starej angielskiej balladzie Old Robin of Portingale. Po przebudzeniu z pierwszego snu należy wypić gorący napój, a po drugim śnie smutek minie. Cóż, dzisiaj wielu ludzi po przebudzeniu w nocy robi sobie gorącą herbatę, ale już z tym poczęciem dzieci to termin jest luźny. Pola elektromagnetyczne. Ten sam badacz snu, Roger E. Kirsch, odkrył, że budzimy się w środku nocy najprawdopodobniej z powodu promieniowania pola elektromagnetycznego. Wszystkie nasze urządzenia elektryczne emitują takie pola. Od telefonów komórkowych i telewizorów po centra muzyczne, klimatyzatory oraz gniazdka w ścianach. Włączenie światła telefonów lub telewizora do ciemności spowalnia produkcję melatoniny, która, jak opisaliśmy powyżej, kontroluje nasze cykle snu. Jak wiele osób siedzi teraz przy smartfonach, laptopach i telewizji przed pójściem spać? Prawie wszyscy. Używanie gadżetów do późna w nocy generalnie negatywnie wpływa na funkcjonowanie mózgu i nic dziwnego, jeśli budzimy się później w nocy i stwierdzamy, że obok nas w ciemności jest coś dziwnego. Nasz napięty mózg może konstruować takie sztuczki, ilekroć tylko zechce. Co by nie było z tą trzecią godziną rano, lepiej ją przespać, nie myśleć o niej, bo jak wiadomo ciekawość to pierwszy stopień do piekła.